Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Kolekcjonera Doświadczeń. Przed Wami trochę mięsa, z którego będę przygotowywał frankfurterki. Jednak w tym odcinku nie podam Wam przepisu na frankfurterki, bo taki już jest na kanale. Osoby zainteresowane zapraszam tutaj u góry, wyskakuje link, a my zajmiemy się peklowaniem w próżni. Jeżeli na przykład przygotowujemy mięso do zrobienia kabanosów, frankfurterek czy też różnych kiełbas, no to takie mięso kroimy w jakąś grubszą kostkę, następnie peklujemy je na sucho, no i po paru dniach wracamy do tego mięsa i je dalej obrabiamy. To tak w skrócie oczywiście przedstawiłem tą metodę, ale ja Wam właśnie chcę tutaj pokazać i zaproponować peklowanie w próżni. Jest to z początku podobna metoda, ponieważ również mięso pokroimy w kostkę i praktycznie od razu dodamy prawie wszystkie przyprawy, co jest istotne. Później się wyjaśni dlaczego. I peklujemy przez znacznie krótszy okres czasu niż gdybyśmy to robili na sucho. Dlaczego krócej? Ponieważ peklujemy w próżni. Ja za chwilę zabieram się za krojenie tego mięsa w kostkę. Opowiem Wam o plusach, o minusach peklowania próżniowego, a później dalej przeprowadzimy cały proces aż do zapakowania mięsa w worki próżniowe. Zapraszam. Ja mięso pokroję w taką kostkę mniej więcej dwa na dwa, może trzy na trzy, taka nie za duża. I tak, możecie równie dobrze do peklowania, jeżeli robimy kiełbasę czy frankfurterki, kabanosy, możemy tego mięsa nie kroić na tym etapie. Możemy równie dobrze, jeżeli pani Wam sprzedała, tak jak mi sprzedała takie no nie za duże te kawałki, to jest mięso od szynki, możemy zapeklować na sucho albo właśnie w próżni całe takie kawałki, no i później po zapeklowaniu kroimy już sobie dalej na kostkę, ale taki kawałek to on ma stosunkowo mało powierzchni, przez które on będzie absorbował naszą peklosól i inne przyprawy, a jeżeli pokroimy go na mniejsze kawałki, no to tych różnych właśnie płaszczyzn, poprzez które on będzie wchłaniał przyprawy, dojdzie i to peklowanie będzie bardziej efektywne, lepiej te wszystkie przyprawy zostaną wchłonięte przez nasze mięso. A tymczasem posłuchajcie o plusach oraz minusach peklowania próżniowego. Najważniejszą korzyścią płynącą z próżniowego peklowania mięsa jest znaczne skrócenie czasu peklowania. Jest to najważniejsza zaleta tej właśnie metody. Podciśnienie, które powstaje w worku próżniowym, przyspiesza wchłanianie peklosoli oraz przypraw w głąb mięsa. Dzięki temu proces trwający tradycyjnie nawet kilka tygodni w przypadku niektórych rodzajów mięsa i ich wielkości może zostać skrócony do kilku dni.
Kolejna zaleta to równomierne i głębokie peklowanie. Mięso jest w stałym, ścisłym kontakcie z solą i przyprawami. Nie ma potrzeby ciągłego przewracania, mieszania, a składniki peklujące docierają do każdego fragmentu, co zapewnia jednolite działanie konserwujące i aromatyzujące. Kolejna ważna kwestia, higiena i wygoda. Mięso jest w szczelnie zamkniętym worku, co eliminuje ryzyko zanieczyszczeń z zewnątrz, rozprzestrzeniania się zapachów w lodówce oraz wycieków. Worek próżniowy zajmuje też znacznie mniej miejsca niż duży pojemnik z solanką lub ewentualnie inny pojemnik, w którym peklowalibyśmy na sucho. Nie zapominajmy również o zachowaniu wilgotności. Jest to kolejna ważna kwestia. Mięso pekluje się we własnych sokach i w małej przestrzeni, co zapobiega jego wysychaniu i utracie smaku. To były korzyści płynące z peklowania w warunkach próżniowych, ale nie zapominajmy oczywiście o aspektach negatywnych, potencjalne ryzyka i zagrożenia. Przede wszystkim zagrożenie jadem kiełbasianym Clostridium botulinum. Jest to najpoważniejsze ryzyko. Bakterie Clostridium botulinum wytwarzają śmiertelnie niebezpieczną toksynę botulinową, czyli właśnie jad kiełbasiany. Rozwija się to wszystko w warunkach beztlenowych, czyli dokładnie w takich, w jakich my będziemy nasze mięso peklować. Taki worek próżniowy jest idealnym miejscem do rozwoju właśnie tej śmiertelnie niebezpiecznej bakterii. Aby zapobiec temu zagrożeniu, obowiązkowe jest używanie peklosoli, czyli soli z dodatkiem azotynu sodu lub azotanu potasu. Azotyny hamują rozwój bakterii Clostridium botulinum. Nigdy nie należy używać samej soli kuchennej do peklowania mięsa w warunkach próżniowych. Kolejne zagrożenie płynie z użycia niewłaściwych składników. Mam tutaj dokładnie na myśli przyprawy, mięso, no i oczywiście substancje konserwujące nie stanowią zagrożenia, ale przyprawy. Jeżeli chcesz użyć powiedzmy świeżego czosnku, świeżej cebuli czy też ziół prosto z ziemi, mogą na nich znajdować się e, skażone fragmenty przetrwalnikami botulinowymi, które w warunkach beztlenowych zaczną się namnażać i po prostu nasz worek będzie zainfekowany. Należy używać wyłącznie suszonych lub granulowanych przypraw oraz ziół, które są bezpieczne. Świeże składniki można dodać dopiero na etapie przygotowywania farszu, czyli w momencie, gdy już nasze mięso jest zapeklowane, otwieramy worek próżniowy i na przykład będziemy je, tak jak w moim przypadku, mielić. Dopiero po zmieleniu będę mógł dodać tutaj świeży czosnek.
Podobnie jak w przypadku peklowania na mokro czy też na sucho, istotne jest również prawidłowe przechowywanie. Peklowane mięso musi być przechowywane w niskiej, stabilnej temperaturze między dwa a sześć stopni Celsjusza przez cały czas trwania procesu peklowania. Ostatnim zagrożeniem, o którym chciałbym wspomnieć, jest nieszczelny worek. Jeśli worek próżniowy nie zostanie prawidłowo zgrzany lub zostanie uszkodzony, do środka dostanie się powietrze, co może prowadzić na przykład do rozwoju pleśni, no i finalnie do zepsucia naszego mięsa. Całe moje mięso jest już pokrojone na kostkę. Pora teraz dodać sól peklową oraz przyprawy. I tak jak wspomniałem wcześniej, tutaj na tej miseczce nie ma czosnku. Są wszystkie inne przyprawy, które ja potrzebuję do tego konkretnego przepisu. Oczywiście tam na dnie jest też sól peklowa, ale czosnku tutaj na tym etapie nie dodajemy. I mieszamy. Oczywiście w domyśle mam na myśli, że nie dodaję tutaj świeżego czosnku. Ja akurat będę korzystał ze świeżego, ale czosnek suszony, granulowany, no to oczywiście taki możemy dodać tutaj już na tym etapie, ale no świeży nie. Jest na to jeszcze za wcześnie. Sól peklowa musi zadziałać, musi zrobić swoje. Mięso musi być zabezpieczone. Dopiero wtedy będziemy mogli dodać czosnek, ewentualnie inne świeże zioła. O, już fajnie to mięso się wyrabia. Już te kawałki tak bardzo one nie wyskakują. Zaczęło to się wszystko robić zwarte. Mięso zaczęło puszczać klej. O taką właśnie konsystencję nam chodzi. Czyli no na tym etapie jest praktycznie identycznie jak w przypadku peklowania na sucho. Ok, myślę, że już wystarczy. Mięso jest gotowe. Można je przekładać do worków próżniowych. Mięso w worku, zgrzewarka czeka, a ja tymczasem wycieram krawędź mojego worka, ponieważ no, przy wkładaniu to wiecie, coś tam zawsze się ubrudzi ta folia. Więc przy pomocy ręcznika papierowego dokładnie to tutaj wszystko wycieram, tak żeby późniejszy zgrzew, który za chwilę wykonamy, żeby on był maksymalnie szczelny. No i właśnie, odnośnie tych zgrzewów, to na każdą ze stron ja zawsze robię takie dwa zgrzewy, żeby nie było takiej sytuacji, że zaglądam do lodówki po coś tam i przy okazji widzę, że w worku znajduje się powietrze, że gdzieś tam właśnie jakąś dziurką powietrze dostało się, no i worek już nie jest próżniowy, nie jest hermetyczny. Także ja wykonam dwa zgrzewy i to samo z drugiej strony. I gotowe. Nasz worek z mięsem jest zapakowany próżniowo i gotowy do umieszczenia w lodówce. Nie zabiera nam mięso jakiegoś dodatkowego pojemnika, wszystko mamy w worku, nie musimy chodzić do niego codziennie i je mieszać, wszystko robi się samo, dlatego że jest tutaj podciśnienie, to te wszystkie składniki, przyprawy, oczywiście peklosól, one z jeszcze większą siłą będą wnikały do naszego mięsa, czy to jakaś sztuka mięsa, czy tak jak w moim przypadku są to kawałki. I po wyznaczonym przez nas czasie wracamy do naszego mięsa i dokonujemy dalszej jego obróbki, zależnie oczywiście od tego, co przygotowujemy. To tyle z mojej strony. Trzymajcie się, zapraszam na następne filmy. Cześć!